Witajcie, kochani. Dzisiaj sprzedaję miedź, a potem kupię sobie kamerkę do nagrywania filmów. Więc tak. Tu mamy miedzi. 13 i tu mamy miedzi 13,1 kg czystej miedzi, a kabelków mamy 11,7. Więc trochę tego jest. Trochę tego się udało zebrać. Dzięki dzisowi za 2,5 kg miedzi. Następnie <clears throat> tu mamy kabelki aluminiowe. Około 3 kg może będzie. I mamy oczywiście puszeczki. O! Tutaj, tutaj. Teraz miedź kosztuje średnio 20 zł. Czyli mamy już około 260 plus aluminium, kabelki. Więc trochę tego grosza będzie. A potem pokażę kamerkę, którą zakupiłem. Mam nadzieję, że odcinek się podoba. Dzięki temu udało się zrobić recykling. Metal, który by pozostał ze stojanów, już dawno poszedł na sprzedaż. Tam wyszło 93 kilo. Już tego nie ma. No i mi tylko zostały resztki tego, ale ten ciemny kruszec. No tak, pozdro Mustafa przy okazji. Dario też pozdro. I co? Pozdrowienia dla was wszystkich. Cześć.